Good morning. Jedzie właśnie nasza taksówka, nasz piękny tuk-tuk. A wybieramy się dzisiaj obejrzeć mały domek. E, pani z tuk-tuka zaproponowała nam, żebyśmy zobaczyli taki domek. Co prawda ja myślę, że on się do, kompletnie dla nas nie nadaje, ale idziemy zobaczyć i też wam pokazać. Ta pani jest bardzo fajna. Zawsze jak jedziemy tuk-tukiem, to nas uczy tajskiego. Sabaidi mai?
สบายดีค่ะ
Więc jedziemy!
Eight hundred eighty million.
How much? How much?
Eight hundred eighty million.
eight hundred and eighty million.
And they have villa and swimming pool and
Oh. Wait, wait. Whoa. How many houses?
Domek znajduje się w takiej przystani przy morzu, która nazywa się Coconut Bay, czyli Zatoka Kokosowa. I jest naprawdę pięknie, jak się tu wchodzi. Górka jest dosyć spora, dlatego zostawiliśmy tuk-tuka na tam, na górze, dlatego że te tuk-tuki, one są bardzo fajne, ale po płaskiej powierzchni. Jeżeli są jakieś górki, pagórki, to naprawdę bardzo, bardzo ciężko wjechać. Okolica, nie powiem, naprawdę bardzo fajna i cichutka. I tutaj są też domy i mieszkania na sprzedaż, jakby kogoś to interesowało. A ta pani z taksówki ma na imię Jojo i jest naprawdę bardzo sympatyczna. Tutaj mamy basen dla mieszkańców. Miejsce, gdzie można sobie posiedzieć. No i prywatną plażę. Jejku, jak to jest pięknie, naprawdę. Zobaczcie, ile kokosów na plaży leży. Naprawdę piękne miejsce. Zobaczymy, jak będzie wyglądał domek. Ja widzę, że pani już czeka na nas, żeby nam pokazać, więc uciekam szybciutko. U.
Shoes and shoes.
O, sorry, sorry, sorry. O, mamy tutaj zewnętrzną sofę i taki chłodziaczek.
Uuu, nawet bardzo duże. Na zdjęciach wyglądało dużo mniejsze. Wow, jest duża sofa. Dość duża kuchnia i stół jadalny, co jest naprawdę bardzo, bardzo pożądane w naszej rodzinie. Jest kuchnia, duża lodówka i widok z okna taki średni, ale okej. Trzy palniki. Może być problematyczne, ale w naszym domku też tylko trzy działają. Miejsce na przechowywanie. Idziemy zobaczyć, co jeszcze tutaj jest. Łazienka. Pralka. Ubikacja. No, nie wiem, jak się tu świeci światło. A, okej, pralka i ubikacja. I możemy tutaj mieć jakieś rzeczy do przechowania. Idziemy dalej. Wow, schody są dosyć bezpieczne, jak na wszystkie te schody, które widzieliśmy wcześniej, ale wysokie. O, to są aż dwa piętra, słuchajcie. Tutaj jest pokój numer jeden. Mamy piętrowe łóżko, szafę i sofę. Pokój jest dość duży. Piękna łazienka z wanną i prysznic. Idziemy dalej. Na tym piętrze mamy, wow, jeszcze jedną bardzo dużą sypialnię. Bardzo dużą. A dookoła mamy balkon. Proszę, balkonik mały i on idzie dookoła. I taras. Wyjdziemy na taras. Tutaj mamy zatokę, a tam jakieś tajskie dzieci sobie pływają. Coconut Bay, więc zatoka kokosowa. No i taki sobie widok.
No i z widokiem na morze. Tutaj w Tajlandii. Jeżeli można zobaczyć nawet skrawek morza, to pokoje nazywają się z widokiem na morze. Także to jest taka wiadomość dla Was. No idziemy dalej. Jeszcze jedne schody na samą górę. I druga bardzo, bardzo duża sypialnia. Łóżko duże, łóżko małe. Duży taras, no i tutaj można naprawdę zobaczyć morze. Piękne. Sobie. Nie no, naprawdę pięknie tutaj jest. A tam widać wyspę. Mamy też dużą szafę z lustrami. O, i tutaj jest jeszcze jedna łazienka. I prysznic. Uff, zamknięto chyba na klucz. No i co myślicie o tym domku? Ciekawe jaka cena. A obok jest domek numer dwa. Zaraz obok, tutaj jest w tej samej kondygnacji. I ten domek ma już basen, hamak,
Piękny widok.
piękny widok na Zatokę Kokosową.
Grillu.
A, tutaj nawet jest grill i kuchnia zewnętrzna.
Kuchnia, kuchnia na polu.
To idziemy zobaczyć do środka. O, tutaj schody są niezbyt fajne. Tutaj mamy
So.
sofy,
I am looking already.
telewizor.
In three big
Rest.
Tutaj mamy...
No.
Uh,
A, tutaj mamy schowek na różne rzeczy.
kuchnia.
ชั้นสองเยอะที่มี
Lodówka, kuchnia. Tutaj mamy małą łazienkę na dole.
Toalety. I tutaj jest e, pierwsza sypialnia.
O, pierwsza sypialnia. Fajnie, że na dole. Bardzo ładna. I w tej sypialni mamy też łazienkę i prysznic.
I jest super.
Bardzo ładnie. Idziemy na górę, choć ja takich schodów bardzo nie lubię.
Ale jest przynajmniej poręcz. To zawsze jest jakiś bonus.
They and up there they have one big room and they and they have small bedroom. You can.
Tutaj mamy naprawdę olbrzymią sypialnię. Olbrzymią. Z łazienką, podobnie jak na dole. I z schowkiem na różne rzeczy. Także łóżko jest tak w środku pokoju, ale w sumie to nie przeszkadza. I tutaj jest naprawdę bardzo malutka sypialnia dla kogoś, kto lubi być osobno przy rodzicach. Widoki podobne jak poprzednio.
Balkon.
Czyli widzimy zatokę kokosową i taką małą wysepkę tam. Są też
Something here.
uuu, tajne przejście.
Secret.
O, o, jeszcze gorsze schody.
Super. Ale jest, jest ogromny.
Ale te schody są zabudowane i są poręcze, więc nie jest aż tak źle. <laughs> Ale dużo ich jest, to na pewno. I tutaj wychodzimy do innej dużej sypialni z widokiem na morze, z widokiem na zatokę.
Jest super. Nie słonko ten strona.
I tutaj mamy, podobnie jak piętro niżej, schowek, toaletę z prysznicem oraz mały pokoik dziecięcy. No to teraz musimy się dowiedzieć cen tych willi. Idziemy zobaczyć jeszcze jeden domek w tej Zatoce Kokosowej. Ten znajduje się przy samym morzu i ma mały basen, właściwie nie taki mały.
A obok jest zaraz drugi basen. Na zewnątrz mamy duże, duże miejsce, gdzie można sobie poodpoczywać. Bardzo duże patio. No to co, wchodzimy do środka.
Okej.
Wow, ale tu jest dużo miejsca.
Witam. Witam, witam.
Piękna, duża sofa.
Aha.
Duża przestrzeń, bardzo. Miejsce na komputer. Mama by miała gdzie pracować. Bardzo duża kuchnia.
นี่กำลังซักผ้า
Elektryczna płyta, których ja za bardzo nie lubię, no ale coś za coś. Lodówka, stół.
Super.
Tutaj mamy sypialnię na dole. Bardzo ładna, duża. I z wyjściem na taras.
นี่ก็ห้องนอนค่ะ เซฟไป
Idziemy dalej. Tutaj mamy ubikację i prysznic na dole.
Have washing machine
A, okej, pralnia.
Tutaj mamy kolejną sypialnię, dwa łóżka i pralnię. Wow, ale duża pralnia.
We have a baby baby bed.
Aha.
Aha, i nawet jest łóżeczko dla dziecka.
Yeah.
อ๋อมันใหญ่
Uh, C. C.
Idziemy dalej.
Uh, B, B U.
Tutaj mamy szafę i prysznic kolejny oraz łazienkę, znaczy ubikację.
ตรงตรงโอ๊ตของหนูตรงโอ๊ตของ
Ten dom jest naprawdę ładny, ale mi się podoba. Tutaj mamy szafę. Następna piękna sypialnia, duża.
Następna jest super.
Czyli mamy trzy sypialnie na dole, super po prostu.
Super.
I kolejna łazienka z prysznicem. Nie no, ten, ten dom to jest... To jest chyba to. To jest chyba to, kochani. Do drugiej części domu wchodzi się y, osobnym wejściem.
ให้แค่ตัวเขา
I tutaj górna część domu.
ต้องมันเป็นอะไร
Takie mieszkanie. Mamy kuchnię. Mamy salon. I sypialnię jedną z łazienką.
ผ่านหมด
I Oraz druga łazienka. To znaczy, oraz druga sypialnia z biurkiem, szafą i łazienką. No i jest wyjście też na piękny taras
Oh, you can use that swimming pool.
z miejscem do siedzenia.
This one is this one.
Naprawdę piękne miejsce.
This one also have a swimming pool, but uh, if the guest want to use this one, this.
Okay.
No więc miejsce tutaj jest bardzo fajne, bardzo spokojne, bardzo cicha okolica. Wszystko ogrodzone i no jest pięknie po prostu. I myślę, że wiecie, jak wszystko się wali i nagle dostajemy jakąś szansę od życia, bo ta pani, co tam idzie z Vincem, pani, która wozi nas czasami do szkoły, bardzo ją lubię, bo nas zawsze po drodze uczy a, e, tajskiego. I tak zaczęliśmy rozmawiać o tym właśnie, że szukamy domu, że jest drogo. I to ona nas tutaj przywiozła, żeby pokazać. To miejsce jest dosyć daleko od tego, gdzie mieszkamy teraz, bardziej na południu wyspy, ale właśnie mieszkając na południu wyspy jest dużo taniej. No więc teraz <laughs> muszę się zatrzymać, bo to jest duża góra i nie chcę sapać. No więc teraz ceny. Za pierwszą willę trzy tysiące złotych na miesiąc. Za willę numer dwa trzy tysiące złotych na miesiąc. A tą, co oglądaliśmy teraz, to jest inny właściciel. Jest piękna, naprawdę jest cudowna, ale życzę sobie dużo, dużo drożej. I z tego, co nam pani mówiła, w wysokim sezonie dziewięćset złotych za noc, a w niskim sezonie czterysta do pięciuset złotych za noc. Więc ta piękna, duża willa na razie odpada, jest poza naszą możliwością, ale te po trzy tysiące proście, będzie wam dane.